Bardzo proste zadanko. Musimy, korzystając z tego wzoru, obliczyć współczynnik, który stoi przy wyrazie x razy y kwadrat. No to przepiszmy. dwa pierwiastki z trzech x plus cztery y do sześcianu. Rozpisujemy wedle tego wzoru, czyli pierwszy wyraz do sześcianu plus trzy razy pierwszy wyraz do, do, do kwadratu razy do kwadratu razy drugi wyraz um, plus trzy razy dwa pierwiastek z trzech x razy cztery y całość do kwadratu i plus ostatni wyraz do sześcianu. Ja całości nie musiałem rozpisywać. Mnie tak naprawdę obchodził tylko ten tutaj wyraz, bo tylko o niego się pytają w zadaniu. No to policzmy go. sześć pierwiastek z trzech x razy cztery, szesnaście, przepraszam, y kwadrat. sześć razy szesnaście to będzie dziewięćdziesiąt sześć, czyli dziewięćdziesiąt sześć pierwiastka z trzech x y kwadrat. Czyli odpowiedź C.